Springfield, stolica stanu Illinois, została założona 2 kwietnia 1831 roku. Jest to również data, kiedy obchodzone są oficjalne urodziny miasta. Jednak pierwsi osadnicy na tereny dzisiejszego Springfield przybyli w roku 1819. Było to małżeństwo Johna i Mary Kelly, którzy jako pierwsi osiedlili się na tych terenach wraz z piątką dzieci. 6 kwietnia 1840 roku Springfield nadano prawa miejskie. Od roku 1834 tu właśnie mieszkał i na początku studiował, a później już jako prawnik pracował 16. prezydent Stanów Zjednoczonych Abraham Lincoln. Obecnie miasto o powierzchni ponad 50 mil kwadratowych zamieszkuje ponad 100 tysięcy ludzi. Najwyższym budynkiem Springfield jest Capitol Building, który mierzy sobie 405 stóp od powierzchni ziemi do drzewca umieszczonego na szczycie rotundy. W roku 1887 w tym właśnie budynku zwołana została pierwsza sesja legislatury stanowej. Obecnie budynek stanowy przy skrzyżowaniu ulic Second and Capitol jest siedzibą gubernatora, jego zastępcy, jak również prokuratora generalnego, sekretarza stanu i skarbnika stanowego. Jest on również miejscem, gdzie odbywają się posiedzenia członków Senatu. Uroczystość zaprzysiężenia 40. gubernatora Illinois Roda Blagojewicza była również okazją do odwiedzenia przestronnych pomieszczeń budynku stanowego, spotkania i rozmów z większością urzędników państwowych.
You're the only one which actually stayed in the office. What should we expect for the next 4 years?
Jest pani właściwie jedyną osobą, która pozostała na stanowisku. Czego możemy oczekiwać przez następne 4 lata?
Well, we also had Jesse White, the Secretary of State, and Comptroller Dan Hynes stayed in office.
Nie jestem jedyna, która pozostała w rządzie.
But what does make me different is I'm the only Republican in what was a Democratic administration.
Jesse White, sekretarz stanu, i Dane Hines, stanowy rewident, również pozostali na stanowiskach.
And so it will be a little different.
Co odróżnia mnie od pozostałych, to to, że jestem jedynym republikaninem w demokratycznej administracji.
And of course, it's a new crew coming in. But with a name like Topinka and a name like Blagojevich, I think we can do business.
Na pewno będzie inaczej, bo zupełnie nowa ekipa zaczyna rządy.
As I said, I'm probably the only one that ever was able to pronounce the name throughout the campaign, and it's close to Topinka.
Myślę, że z takimi nazwiskami jak Topinka czy Blagojewicz wiele zdziałamy. Zawsze powtarzam, że jako jedna z niewielu potrafię poprawnie wymówić nazwisko Blagojewicz.
How do you think the cooperation between Democrats and the only Republicans going to go?
Jak sądzi pani, ułoży się współpraca pomiędzy demokratami i jedyną republikanką?
Well, I've been in the legislature for 10 years, in the Senate, 4 years in the House,
Pracuję w legislaturze od 10 lat, a w Senacie od 4. Byłam w rządzie, kiedy republikanie mieli przewagę i kiedy stanowili mniejszość. Współpraca ta układała się dobrze przez cały ten okres czasu.
and I've been in the majority, I've been in the minority, and I've managed to get along both times.
Uważam, że jeżeli człowiek jest porządny, prostolinijny i uczciwy, a także jeżeli chce coś osiągnąć dla dobra ogółu i porządku publicznego, to współpraca ta musi układać się dobrze.
And sometimes, if you're just decent and honest and straightforward and you want to get something done for the good of the order, it works. And really about 98% of everything we do here isn't Republican or Democrat.
Tak naprawdę 98% tego, co tutaj robimy, nie jest ani demokratyczne, ani republikańskie.
It's just straight across the board for the good of the people. And you would hope it would be for the good of the people.
Jest to praca dla dobra ludzi. Mam nadzieję, że tak jest zawsze.
Sometimes things come out of here I would question as to being good for the people.
Chociaż czasami zastanawiam się, czy tak rzeczywiście jest.
But, and if we're ever going to get into borrowing at all, which
No ale teraz właśnie nad tym pracujemy.
Mamy w tej chwili demokratyczny rząd stanowy.
We have democratic government right now. Judy Bartopinka is just the only Republican on which stayed in the office.
Judy Bartopinka jest jedynym republikaninem w biurze stanowym. Jak według pana będzie się układać współpraca pomiędzy pana a pozostałymi biurami?
What do you think the cooperation between your office and the other offices will go?
Przede wszystkim chciałbym zaznaczyć, że służę Generalnemu Zgromadzeniu Illinois już od 16 lat.
Well, first of all, I served in the Illinois General Assembly for 16 years. I also served as the Cook County Recorder of Deeds for 6 years, the second largest recorder of deeds office in the nation.
Służę również jako Recorder of Deeds okręgu Cook od 6 lat, który jest drugim co do wielkości w całych Stanach.
I've held this office for the past 4 years. When I was in the General Assembly, I worked very, very closely with Judy Bartopinka. We're good friends.
Będąc w Zgromadzeniu Generalnym pracowałem bardzo blisko z Judy Bartopinką.
And after the election is over, we are about the running of government. We want to run our office in a manner which the state of Illinois can be proud.
Jesteśmy dobrymi przyjaciółmi i zaraz po elekcji ruszamy do pracy w rządzie.
We want to get in partnership with one another so that we can save the state some dollars, but yet at the same time, take care of the people.
Chcielibyśmy, aby nasze biuro pracowało w taki sposób, aby ludzie stanu Illinois byli z nas dumni.
Rod BLAGOJEWICZ obejmuje urząd gubernatora w bardzo trudnym dla stanu Illinois okresie.
Rod Blagojevich is taking over in a very difficult time for Illinois.
Czy spodziewał się pan, że deficyt budżetowy będzie wynosił aż 5 miliardów dolarów?
Did you expect that the hole in the budget will be $5 billion?
I'm surprised by the large number of dollars that
Jestem zaskoczony wysokością tej liczby, ale myślę, że jeśli wszyscy razem zabierzemy się do pracy, to możemy osiągnąć wiele dobrego.
is the deficit. But I think that when we work together, wonderful things happen.
Jakie są pańskie oczekiwania i nadzieje pod adresem nowego rządu?
Ja mam nadzieję, że naprawdę to, co oni obiecali, że oni naprawdę to uzupełnią, ale będzie trochę trudno. Będzie trudno, bo jednak mamy wielki deficyt i nie będzie to łatwo załatwić.
What is your expectation and hopes from the new government?
Jakie są pańskie oczekiwania i nadzieje w związku z nowym rządem?
Well, one of the things that I think is important is something that is pivotally important to the future of Americans of Polish extraction, and that the government is open to people of Slavic and Eastern European origin.
Jedną z rzeczy, którą uważam za bardzo ważną, jest to, aby nasz rząd był otwarty na potrzeby Amerykanów polskiego i wschodniego, europejskiego pochodzenia. Jest bardzo ważne, abyśmy my, ludzie pierwszego, drugiego czy trzeciego pokolenia, zaczęli być bardzo aktywni w polityce i abyśmy stworzyli system usług społecznych.
It's pivotally important that we, as people <clears throat> who have come here second, third, or first generations, become active and create a system of public service.
Niestety, nasza inteligencja przez ostatnie mniej więcej 2 dekady nie starała się zaangażować w usługi społeczne i to był błąd. Jak widać, jest to bardzo ważne, gdyż koła rządu toczą się w stronę tych, którzy ich szukają.
Unfortunately, our brightest and best have over the past
Panie konsulu, jakie są pańskie oczekiwania jako konsula generalnego i czego spodziewacie się jako konsulat Rzeczpospolitej Polskiej w Chicago po nowej ekipie?
Myślę, że nowa ekipa będzie, mam nadzieję, zgodnie z deklaracjami gubernatora, bardziej przyjazna dla emigrantów. Dzisiaj gubernator podkreślał, że on jest właśnie pierwszym pokoleniem emigrantów i to, że doszedł do takiej pozycji, zawdzięcza ciężkiej pracy swoich rodziców, którzy niestety już nie żyją. I to, co on osiągnął, ten American Dream, podkreślał, że jest to realne i że będą starać się stwarzać możliwości dla wszystkich mieszkańców stanu Illinois, żeby mogli realizować swoje marzenia na ziemi amerykańskiej.
Jako że w wielkiej części został wybrany przez Polaków, nowy gubernator, mam nadzieję, że nie zapomni o swoich wyborcach.
Uważam, że po prostu może pomoże nam, jako emigrantom, W stanowiskach, zajęciu stanowisk i może w ten czas Polacy będą bardziej doceniani. Polacy jednak głosowali za nim i on na pewno będzie pamiętał o nas i nam jakoś w jakiś sposób pomoże.
Oczekiwamy się lepszej poprawy, lepszej gospodarki finansowej, w ogóle, żeby jak najwięcej było wkładu dla szkoły, dla młodzieży, bo to jest nasza ważna przyszłość oczywiście. No, wszystkiego najlepszego, co możemy więcej się spodziewać.